Żadne muala nie padło, a muala widnieje na lokalu. No a tutaj muala nie było i chciałbym, żebyście to zdjęli.
Nie, muala byle.
Znajdujemy się w okolicy centrum handlowego Reduta. Nagrywaliśmy tutaj kiedyś kebab o nazwie Silver Kebab. Właściciel tejże budki postanowił nakleić sobie muala, takie duże, wydrukowane. To muala wisi, wydaje mi się, że co najmniej od jakichś dwóch miesięcy. Uznaliśmy, że jest to całkiem niezły kebab, jak za te pieniądze, i ogólnie całkiem nam smakował, ale żadne muala nie padło, a muala widnieje na lokalu. Wcześniej widniał tam po prostu wielki wydrukowany napis polecany przez muala, ale muala taką czcionką normalnie, jakimś arialem, wiecie, o co chodzi. Teraz jest wyjebane wielkie muala, no i trzeba coś z tym zrobić. Dzień dobry.
Dobry.
Witam. Wisi muala u was. To jest mój znak. Eee, wie pan, o co chodzi, czy nie?
Chcesz, e, I call my boss?
Tak, tak, no. Halo, halo.
Dzień dobry, tak, słucham.
Eee, dzień dobry, KSIĄŻULO z tej strony, kojarzy pan?
Tak, tak, słucham pana.
Przykleiliście sobie muala, no a tutaj muala nie było i chciałbym, żebyście to zdjęli.
Nie, muala byle.